No wiedzieliśmy, że jedziemy na bardzo trudny teren. Stomil w ostatnim czasie seryjnie punktował tutaj u siebie na boisku. Wiedzieliśmy, że to nie będzie łatwy mecz, ale z dużą pokorą i z szacunkiem dla rywala jechaliśmy z planem na zwycięstwo. Oczywiście w szóstej minucie stracona bramka mocno pokrzyżowała nam ten nasz plan i niestety musieliśmy troszeczkę to wszystko przemeblować. Pierwszej zmiany już dokonałem trzydziestej minuty, około trzydziestej minuty. Ona już miała fajny wpływ na, na przebieg meczu, bo Carlos, bardzo ofensywny zawodnik, widać, że pociągnął zespół troszeczkę do gry bardziej ofensywnej. Natomiast no, w przerwie w szatni dokonaliśmy kilku korekt w ustawieniu i muszę tutaj podziękować zespołowi na bardzo dobrą reakcję na zmiany taktyczne, ponieważ wyszliśmy troszeczkę wyżej. No i od pierwszej minuty drugiej połowy jakby skrzętnie dążyliśmy do tego, żeby najpierw strzelić bramkę wyrównującą, a następnie bramkę na wagę trzech punktów. Jesteśmy bardzo szczęśliwi i cieszymy się z tego zwycięstwa, natomiast umiarkowanie wiemy, że za cztery dni mamy kolejny mecz, bardzo trudny i, i również bardzo ważny i będziemy chcieli zagrać o pełną pulę już u siebie.
Panie trenerze, czy w szatni było gorąco w przerwie, czy była taka analityczna e, diagnoza, co się stało, co trzeba zrobić, żeby zagrać lepiej w drugich czterdziestu pięciu minutach?
Nie, no ja, ja jestem tutaj bardzo świadomy tego, jakim y, dysponuję składem i jak y, to są y, wartościowi zawodnicy i uważam, że ta rozmowa była bardziej merytoryczna pod kątem przesunięcia zawodników indywidualnie w formacji, ewentualnie całej, całej linii obrony wyżej. Bardzo, bardzo taka fajna taktyczna rozmowa i od razu w drugiej połowie była od, oczywiście realizowana, za co chciałbym tutaj całemu mojemu zespołowi bardzo podziękować, bo w takich trudnych momentach, jak odwraca się wynik, buduje się zespół. Tutaj można powiedzieć, że jeszcze bardziej budujemy swoje relacje.
Dobrze się prezentowaliście w fazach przejściowych, szybko przechodziliście do kontry, ale gola decydującego strzeliliście po stałym fragmencie gry, czyli, czyli sama piłka nożna.
No niestety piłka nożna jest y, taką grą, że y, nie ma złotego środka, tak? Ćwiczyliśmy i stałe fragmenty gry, i fazy przejściowe, natomiast y, również ćwiczyliśmy i skoncentrowaliśmy się na poprawie tych błędów y, w grze defensywnej, a znowu dzisiaj niestety jedna sytuacja, bo muszę przyznać, że cały blok defensywny, jak i cała drużyna w grze defensywnej zachowywała się bardzo poprawnie, natomiast no znowu straciliśmy bramkę, tak naprawdę, no, można powiedzieć, mając sytuację pod kontrolą.
Jak pan oceni Stomil Olsztyn? Po Się panu, jak Stomil gra ostatnimi czasy, bo stwarza bardzo dużo sytuacji, ze skutecznością jeszcze są problemy.
Tak, to, to tak jak powiedziałem na początku, to jest bardzo wymagający przeciwnik, tym bardziej u siebie seryjnie punktujący. Natomiast wiemy, w jakim ustawieniu oczywiście wychodzą na mecz i, i, i te wahadła były przez nas dzisiaj troszeczkę, nazwijmy to, zaakcentowaliśmy tą, tą niwelację tych ich wahadeł i myślę, że oprócz tej sytuacji, w której Stomil mu strzelił na bramkę, mógł jeszcze w końcówce strzelić po dośrodkowaniu z bocznego sektoru i tutaj przestrzelonej główce, ale uważam, że no mecz był w naszym wykonaniu taki, nazwijmy to, pod kontrolą.
Niestety dzisiejsze spotkanie zakończyło się dla nas niekorzystnym wynikiem, chociaż szybko otworzyliśmy wynik spotkania, prowadziliśmy jeden do zera i tak naprawdę do momentu stracenia bramki na jeden do jednego nic nie wskazywało na to, że, że coś, coś niemiłego się wydarzy. Myślę, że kontrolowaliśmy przebieg spotkania, zdawaliśmy sobie sprawę, że gramy z drużyną, która ma zawodników, którzy szybko operują piłką, dobrze technicznie, nie mogliśmy się odkryć. Tak samo drużyna Miedzi podeszła do nas w ten sam sposób, dlatego w tym spotkaniu nie było zbyt wiele sytuacji. Od momentu jeden do jednego tak naprawdę wydaje mi się, że wszystko wskazywało na to, że mecz zakończy się remisem. Nie było zbyt wielu sytuacji w tym spotkaniu, natomiast być może gdybyśmy my wykorzystali sytuację kilka minut wcześniej po stałym fragmencie gry sama Van Hufela i trafiliśmy bodajże w słupek, wynik by się zakończył, wynik byłby zupełnie odwrotny, tak? Niestety znowu szwankuje u nas koncentracja przy stałych fragmentach gry i po raz kolejny straciliśmy bramkę w ten sposób. Nasza sytuacja się skomplikowała, natomiast mamy yy, cały czas tak naprawdę wszystko zależy od nas. Mamy trzy spotkania do końca i wszystko zależy od nas. Mam nadzieję, że uda się nam w najbliższym spotkaniu zdobyć trzy punkty i wszystko wróci do normy.
Trenerze, pytanie od pana Pawła Zajączkowskiego. Dobry wieczór. Panie trenerze, czym była spowodowana zmiana Wojciecha Hajdy, który zastąpił Lukas Kubań?
To była zmiana tylko i wyłącznie taktyczna, ponieważ Wojtek Hajda miał na koncie żółtą kartkę. Baliśmy się, że, że otrzyma drugą żółtą kartkę i w konsekwencji czerwoną.